Hej, witajcie, oto ja, Dymitr Pl. I to w trzecim odcinku zagrajmy w Don't Starve. Albo pykamy w Don't Starve. Dobrze, tutaj mamy. Ja jeszcze trochę połaziłem po świecie. Teraz tak, znalazłem tam świnki i po kupę poszłem, tak. I teraz chcę zarobić na Alchemy Engine, czyli lepszą wersję Science Machine. Wtedy będę mógł wszystko zrobić. Kamienia muszę jeszcze tylko gold nuggety. Muszę albo poszukać grobów i króla świń, albo też znaleźć kamieniołom. Dobrze, więc kupę tu odkładamy. Trzymamy gdzieś kamienia, tu grób. Ale z grubsza nie mam króla świń. Teraz tak, gdzie ja byłem? Byłem tam. Gdzieś tutaj w tej okolicy znalazłem bawoły. No, tak. Nie, mniej więcej tu. O. No, znalazłem tą bawołę i wszystko było szwit. Połaziłem trochę po świecie, dobra, zjem sobie jagody. Połaziłem trochę po świecie i tak, i tak. Więc muszę pójść po jagody. Ale zrobimy sobie pochodnie, ponieważ nie chcę po ciemku w nocy latać. A pochodnia nam oświetli sprawę. No i pójdziemy po jagody, później będę miał borówki koło mojego domu. No mówię, borówki, jagody, jak kto woli. Naprawdę. No dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Teraz jest bez lagów, ponieważ w Bandicamie ustawiłem te szablony na YouTube. Wcześniej miałem 720p, a teraz ja sobie ustawiłem na 480. Dobra. Jeszcze troszeczkę. Aj, drewno muszę sobie pościnać. Nie mogę, nie mam jak. Muszę trzymać jeszcze pochodnie. Tutaj mam świnki, które zasnęły. Wszystko powyjadały. No dobra, pozbieramy coś, co będzie koło nich. Tutaj mam jeszcze zjedzone borówki. Boże, ale one syczą podczas snu. Ja już myślę, Boże, jakiś nie wilkołak, ponieważ są świniołaki. Więc już trzeba to wykopywać. Dalej, czwarty dzień będzie nastawał i... A, ja myślę, że już mnie zlagowało, ponieważ lag oznacza nastanie nowego dnia 25%.
Czyli ćwierć tego. Ćwierć po prostu. Ćwierć pochodni zostało. No i musimy teraz tylko to wszystko wykopywać. Zwróćcie uwagę, a w ogóle to później wam to powiem. O tym opowiem. Musimy najpierw zebrać berry brushe. Mamy 9, ale jeszcze troszeczkę. Tak, żeby było na styk. Czy na styk? Tak, na styk. No. Dobra, wykopujemy jeszcze to. Tutaj mam kamień. Włócznia do ręki i robimy jeszcze jednego. O, i tu on. A teraz pójdźmy tylko tam. Tam na... Zaraz. Tylko gdzie jest północ? Północ zakładamy, że jest tam, więc na zachód? Tak, na zachód. Dobrze, po drodze będzie szybciej. Tutaj mamy już jagody. W ogóle odcinek temu miałem problem z jedzeniem, ale jak poszłem trochę poeksplorować, no to znalazłem dużo jagód. No więc idziemy. Go, go, Pata Rangers. No i tu. Tutaj mamy pajączki. Czy ja gdzieś tam już miałem pajączki? Nie. Dobra, jak myślicie? Zaraz go śmiać. Chodźcie tu. No i z pająków wypada oto takie mięso potwora. Ono nam zniża inteligencję, punkty inteligencji, coś takiego. Ja nie pamiętam, jak to nazywałem. Jakoś tak mądrze, jak nikt inny nigdy. No ale dobra, pozbieraliśmy trochę pajęczyny, nieco kamyków i zdobyliśmy Monster Meat. W ogóle to mało tego, że odbiera psychikę, to jeszcze zdrowie. Najemy się trochę borówek. No, muszę jeszcze trochę drewna pocinać. O, kolejny obóz świnek. Zaraz, oby tu był król. W ogóle też taka duża miejscowość. Jest król, jest król, jest dobrze. Dobrze, więc tylko jak pójdziemy pościnać nieco drzewek, gdzieś tu, o, tu było dużo drzew i pójdziemy po właśnie ten grób, to jeżeli nam się uda coś fajnego wykopać, to może jeszcze i w następnym odcinku zrobimy Alchemy Engine, a dzięki temu będziemy mogli stworzyć turbo farm ploty, czyli takie farmy po prostu. Takie turbulencje, takie mega. I w nich 2 dni i już jest pierwszy owoc, pierwsza roślina, nie wiem, jak to nazwać. No ale ścinamy drewno trochę. Pamiętajcie, jedno takie duże drzewo, które zużywa 50%, 50? 15% siekiery, to ono daje jedną dechę. Potrzebujemy 4, 4, potrzebujemy 16 drewna.
Zaraz. Cztery drzewa musimy. No ale cóż, jeszcze parę sobie wykopiemy. Tak z 20 wykopiemy, czyli cały stak. Starczy nam pewnie. Może dwa staki. Nie wiem. Ale musimy tak czy inaczej poszukać grobów. To by nam się w tej chwili przydało. I to bardzo. No dobra. Rąbiemy do drzewno. Pyk. W ogóle to ile? Ja zrobię cięcie i sprawdzę, ile nagrywam.